Siema, z tej strony Detektyw Nachos i witam was w The Hiddenie. To jest bardzo fajny tryb, w którym zabijam moich przyjaciół. A zabijanie moich przyjaciół to jest rzecz, którą lubię robić najbardziej. <laughs> Dobra, gdzie oni są? Tam na dole jakoś. O jeju. Jak do nich dojść? Giń! No i co tutaj robisz?
Ej, weź mi ktoś mądry z ludzi wyjaśni, dlaczego wy kupujecie te zielone laserki, a nie niebieskie.
<laughs> Zabity kolejny. Dobra, pójdę się wleczyć. Boję się, że nade mną... O, właśnie. Speak muszę tylko zmienić. Interfejs. Okej, dobra. Nie widać, jak ktoś jest ten, dobra. Jak ktoś gada. Bo ja pamiętam, kiedyś graliśmy i było widać ten... Jak ktoś gadał normalnie, co nie? Dobra, co oni tutaj robią? Pora ich upolować. Ja bym tak to bardziej powiedział. No i <laughs> tutaj są jacyś panowie, co myślą, że są śmieszni. Dobra. Siema! Siema! <laughs> No dobra, zostało ilu tam? <laughs> Ale mu podłożyłem.
W sumie chodźmy stąd, bo zaraz nas za to.
Dziecko tak grało.
Kurde no! Boże, bo ja się przylepiłem głupio i nie mogłem się
Ej, dostałem ponad 20
Ile?
odkleić.
Czy zadaję mu damage.
Jezu. Ale głupota.
Zadaję mu dużo damage'a chyba będę.
A ktoś umarł w ogóle? Ej, ty, mało osób zostało pod koniec pa.
No czterech zabiłem. Równo połowę.
Halo, LSK, przecież ja zadawałem mu damage.
GB nie jest, dobra. Chodźcie teraz na górę. Zapolujemy na niego.
Nie.
Tak, tak, chodźcie, chodźcie,
Okej.
Nie.
chodźcie.
Dobra, dobra.
Przestań drzeć się.
O.
Ja się jedrę.
Nie zjemy cię.
Ej, GB, nie, to 2 plus 2.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie za mną wszyscy. Za mną cały oddział.
Okej.
No, gdzie ty jesteś, gówniarzu?
Nie ma mnie.
To, haj, one. Ty, powiedz coś. O! Tu mnie, u mnie!
Brain.
Na górę, na górę, na górę.
Nie wiem, czy to jakieś super miejsce.
Hagi Wagi mnie goni, ja się go boję.
Nie, nie da się chyba tam pójść.
Tam nic nie ma.
Bije mnie! A!
Lol.
Bił mnie, bił mnie.
O, jest tu! To jest o tyle dobre, że są ograniczone miejsce.
Drabinki są OP. O, Hagi Wagi, Hagi Wagi!
Jest tu!
A!
Kurde.
Mam 1 HP.
Chłopaki, chodźcie tu. No, trzeba uważać, trzeba pilnować tego ciała.
Ale żem pranka zrobił.
Jezus Maria, mam loła. O. Chciałem. Chodźcie tu na górę, na górę jest lepiej niż na dole. Mówię wam. Bo na górze jest tutaj mały obszar. Nie wiem, jest szyb.
Jak się na górę wchodzi?
Albo drabinami, macie albo drabinę, albo schody. Jeszcze tylko windy brakuje.
Tu.
Jest tu! Jest na schodach! Na schodach jest! Dobra. Jakby wychodził ze schodów. No chłopaki, chłopaki, chłopaki. O! Kogo klepie? O! Ej, jest tu, jest tu, jest tu!
Czy ammo nie mam?
Zbieraj bronię po martwych. Dobra. Kto jeszcze żyje? Kto jeszcze żyje? W trzech jesteśmy, dobra. Tutaj bądźmy tu, nie wychodźmy. O kurde, dobra szyba, dobra, dobra, dobra. Nie, no wracaj tu! Kurwa, Shiba, my nie odchodźmy. O właśnie. Nie odchodź od nas tak, Giorgio, nie odchodź.
Dobra.
Patrzcie tutaj, też najlepiej nie w jednym miejscu, tylko się troszeczkę ruszać. To mu zawsze utrudnia. Kurwa. Będzie ciężko. W dwóch żyjemy. Jezus Maria.
To jest dobra miejscowa w sumie, nie wiem. O ty dziadzie!
Blink, chodź tutaj.
Shiba,
Ajajaj, ale dostał ode mnie na mordę.
Słaby jesteś, słaby jesteś.
zobacz Shibę w ogóle.
No nie no, jak Shiba ten...
Shiba z pola walki.
Minuta, minuta! On go może nie widzieć na radarze! Ej, czemu ma Shiba ma minus 58 HP?
Nie, ma 100.
A, dobra, dobra, to po prostu, dobra, nieważne. Mi się jakoś baguje.
Ale ty jesteś słaby, słaby masz licznik, słaby masz licznik.
Nie, ale Shiba niech ten, niech kurwa siedzi w miejscu.
Za chwilę znajdziesz Shibę, bo Shiba chyba biega, to nie wiem.
O nie, ale kupek. Ale użytkownik nie mądry.
Ale gdzie jesteś?
O.
Nie ma mnie.
A GBN jest.
Shiba.
No, GBN jest, GBN jest.
Jezu, czemu on do niego idzie?
Ej, Shiba, gdzie jesteś?
Czemu on do niego idzie?
Ej, Shiba, bo ciebie nie widać na noktowizji, czy tam jak to się gówno nazywa.
O, no nie wiem, gdzie jest ten, ale niech nie idzie, głupio, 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 niech on nie idzie na otwarte przestrzenie, niech będzie w zamkniętych.
A czemu on do niego idzie?
On ma szansę.
Ile zostało?
Ale czemu on w ogóle do niego idzie, zanim głos?
12 sekund, ej, 10 sekund!
Nie zdąży!
Kurde!
O Jezu, Shiba.
10 sekund, Shiba jakbyś lepiej movement, tylko miał leciutką lepiej.
No, albo abyś do niego nie szedł.
Ile miałeś HP GBN?
Nie wiem, czy...
Tak nie powiem.
To jest
No...
Ile miałeś HP GBN?
Ty, Hagi Wagi!
Kurde, chłopaki.
Hagi Wagi!
Co? Co?
GBN, ile HP miałeś?
Masz zgagę?
<laughs> 90.
Masz zgagę?
Dobra, dobra.
Masz.
<laughs> Masz zgagę.
W ogóle ta drabina strategia nie zadziałała chyba.
No.
Beka.
Ale dostałeś po mordzie chyba. Dobra, chłopaki, chodźcie teraz na górę i tam jest takie pomieszczonko.
Filmieta, Hagi Wagi!
Chodźcie, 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 chodźcie wszyscy, chodźcie, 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 chodźcie. Dobra, uważajcie na Huggy-Wuggy'ego.
Zostaw mnie. O, Hagi Wagi! Hagi Wagi!
Chodźcie na górze, tutaj macie jakiś taki pokoik. Nie rozwalajcie szyb.
Wagi mnie goni! Hagi Wagi!
Mogłeś w lekko lepszym miejscu postawić.
<laughs>
Dobra, chłopaki, możemy zabarykadować, mamy tutaj te.
Czekaj, ja to trzeba posunąć. Taka twoja mamę wczoraj.
Nie, nie rozbijaj szyb, mówię ci.
Jest za ty UFO jesteś.
Dobra, ja patrzę wejście, wy pchajcie.
Czekaj, ja to próbuję być jak ty kogo, ja muszę tego mieć wizualizację. To sobie
Ej, Giorgio, wboostujesz mnie?
Gdzie?
Hagi Wagi, widziałem cię.
Wiesz co, tutaj są takie te. We mnie. Oj, poczekaj. O, dobra, prawie, prawie jeszcze.
Okej.
Kurde.
Nie, nie da się chyba.
Wiesz co, da się chyba ja z kontrolem muszę tam na górę, jak będę.
Było prawie dobrze, było prawie dobrze. Jeszcze raz, musisz dwa razy uderzyć mnie w locie. O! O kurde, gdzie ja jestem, chłopaki? Do backroomsów wpadłem! Ej!
Jaką backroomę?
Słuchaj.
Wsuńcie się tutaj do mnie!
Nie, rzuć.
Tu są backroomsy!
Górę.
Jestem w jebanych backroomsach.
Ej, wyjdź ze ściany, co ty robisz?
W backroomsach jestem.
Wróć tu do mnie.
Nie!
Wracaj tu.
A ja zostałem ostatni! No i chuj, mam cię w piździe, wchodź tutaj lepiej.
No. Dobra. Idę tam do ciebie. Poczekaj sekundę.
Musisz górą przeskoczyć jak coś.
No wiem, widzę. Wiesz, to jest łatwiejsze do powiedzenia.
Ja przeskoczyłem nie mając super skoku, więc wiesz.
Ja zdaję sobie z tego sprawę. Tylko wiesz...
Dobra, on sobie nie zdaje sprawy, co ja zrobiłem. Ale to było głupie. Czekanie tam by było lepsze. Kurwa, nie da się tam przejść. Chuj. Lecimy do wody. O, nie da się. Dobra. Mam tarczę antyhagiłagową. Nie ma ze mną szans. <laughs> Jezus Maria, ale się cykam. 2 minuty. Na szczęście ja mam regenerację, więc czas gra na moją korzyść. <laughs> Ale tam te backroomsy są dobre. Można tam następnym razem też pójść. I tym razem nie spać. Dobra, chłopacy, jak mnie słyszycie, to następno... Nie no, bo kurde, teraz nie będzie GBN, to w sumie nieważne. Nie no, wygrywam z tym Hagim Łagim. <laughs> On nie wie, gdzie ja jestem. Mógłbym w sumie pójść się z nim strzelać, tak samo myślę.
Ej, gdzie jesteś? Nie widzę cię na radarze.
Nie ma mnie! <laughs>
What the fuck? Słyszę cię, ale nie widzę cię przez ścianę.
No i dobrze.
Halo, cheater, chodź tu.
Nie, no dobra, nie będę przedłużał. Jestem... Wiesz co?
Ja wiem, widzę cię już.
O ty kurwa.
Ja wiem, trochę sassy, impostor.
O nie! No teraz cię... No kurwa! Nie widziałem cię! Gdzie ty byłeś? Z której strony mnie zaatakowałeś?
Hagi wagi, hagi wagi.
Z której strony mnie zabiłeś?
Ale chłop co do backroomsów w ogóle wszedł dziki.
Hagi Wagi był silniejszy.
Ale z której
Ale wiesz, on cię nie
A prawie się dał
strony ty mnie
słyszę,
tam się cheater.
uderzyłeś?
on cię nie słyszę. On cię nie słyszy.
A, Boże.
No kurde, czemu znowu?
Wow, wow, wow.
Chłopaki, backroomsy pierdolone.
Hagi Wagi. Hagi Wagi, trollu.
Nie, żadne backroomsy, idź stąd.
Backroomsy.
Hagi Wagi, idziemy do backroomsów, poćwicz.
Backroomsy.
Nie, zostaw backroomsy.
Albo on znowu jest.
Zostaw backroomsy w spokoju.
<laughs> Poćwicz, poćwicz, poćwicz.
Zostaw backroomsy w
On znowu jest.
Właśnie.
spokoju.
Dobra, idź tam, nie wiem, Poppy Playtime grać.
GBN znowu jest. Nie wiem.
A ty sobie idź w Poppy Playtime.
GBN już do bana znowu jest.
Hagi Wagi, będę cię w wentach szukał.
GBN mod, GBN mod, GBN mod, GBN mod.
Hagi Wagi. Mad, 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 Hagi Wagi, mad, Hagi Wagi, mad.
Znajdę cię w wentach, znajdę cię w wentach.
Hagi Wagi, mad.
A ty jesteś mad. Znajdę cię w wentach.
Cry about it, you're dead it.
No, cry about it on Reddit, już nawet Reddita nie masz, bo nie spełniasz wymogu 13 lat.
<laughs> Chłost, chłost.
Kto pytał, kto pytał?
No, dobre pytanie, kto pytał?
Jest tu, jest tu!
Ej, powiedz coś, Hagi Wagi.
W bustowni do tego jest.
Hagi Wagi, nie
Chodźcie, tu jest, napierdalajcie wszystko!
Dostał, dostał mocno.
Dobrze! Pamiętajcie, mamy dużo amunicji, on ma mało życia.
Czekajcie, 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 ja mam pomysł. Jest tutaj?
Chyba nie ma go, chyba tutaj już.
Czekajcie, zostawmy to tym.
No Hagi Wagi kogoś zabił już.
Ej, dawajcie tym to, dawajcie tym.
Z ragi dostał pewnie.
Ej, Majkok, Majkok, chodź tutaj.
Co?
Do tyłu, we mnie tam trzepnij.
Czekaj.
Możesz z dołu chyba nawet trzepnąć.
Szybko, szybko, lecisz, lecisz.
Weź. O, dobra, jestem w backroomsach, chłopaki!
Ej, dajcie mi, ej, busnij, busnij, busnij mnie.
Chodźcie do backroomsów!
Busnij mnie, busnij mnie, boost, boost, boost.
Ej, bo on tutaj idzie, on tutaj idzie.
Busnij, busnij mnie, busnij, szybko, boost, szybko, boost. Szybko, busnij mnie, Mr. Max, busnij, Mr. Max, busnij.
Chodźcie do backroomsów, byki.
Busnijcie mnie, busnij mnie, busnij mnie.
Nie no kurwa, chłopaki, weźcie. Tylko trzeba uważać, żeby tam nie spać z tego boosta.
Nie, Hagi Wagi, Hagi Wagi, nie, nie, bez gagi.
No chodźcie do backroomsów, kurczę, no. No nie, no Shiba tylko został. Boże, ja czemu wy się tam... Jasnik, no... Nie wiem, jak to się stało? Ja się poszedłem i od razu zostali rozpieprzeni.
Nie rozumiem.
No jaka głupota, no po prostu, naprawdę. A, sam zostałem. Dobra, GBN, chociaż odzywaj się do mnie, bo się boję inaczej.
No, jestem tu.
Kurwa, mać dołem! A, właśnie się zastanawiałem, czy ten, ale uznałem, nie, dobra, pewnie górą będzie szedł. I mnie zaskoczy z góry. A, jednak chuj. Dałem.
No, nie spodziewałem się tego.
O.
Bardzo zaskakujące.
O, kurde, no nie.
Hagi Wagi!
<laughs>
O!
No nie, no.
Musiałem wrócić do teamu ludzi.
Dobra, trzeba go
Hagi Wagi.
Chyba okazało się, że do backroomsów można zabić ludzi z backroomsów od spodu.
rozwalić. No, ale wiesz co? Jakbym był po drugiej stronie, to byś mnie nie zabił od spodu chyba. Chyba, żebyś się przelepił do ściany. Nie wiem, chodźcie jakieś inne. Chodź, i wiem jakie inne backroomsy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie za mną.
O, backroomsy.
Chodźcie za mną, chłopaki. Chodźcie za mną.
Lubię backroomsy.
No, patrzcie. A co byście A, tutaj po prostu jest to, poczekajcie.
Tak.
Ja widziałem, a co gdyby się wbustować do...
Ej, dawajcie, ej,
O,
No ty byś się tylko
chodźcie, chodźcie, chodźcie.
no,
Chodźcie.
boostował.
tu na dole jest takie coś, tu na górze jest takie coś.
Ty byś się tylko boostował.
Dawajcie na
No.
Dobra, nachos.
rurę, chłop nie będzie wiedział, co zrobić.
Trzeba tam jakoś. Do góry.
A, da się, weźcie się odsuńcie, żebyście mnie nie popychali.
A, dobra, widzę, co chcesz zrobić.
Kurde, nie skoczyłem.
Czekaj.
Nie da się chyba tak.
Da się, jestem.
A, da się po prostu wskoczyć, tak?
O kurczę.
Da się po prostu wskoczyć.
<laughs> No chyba nie.
A, dobrze, że tu jest woda.
Nie no, ale GBN, serio? Da się wskoczyłeś?
No da się, byłem tam do góry.
Dobra, po prostu z tej, Zrobię.
No czekaj, ja tutaj założę trip mine'a, żeby nam nie zrobił. Ej, jest tu!
Ej, bo Huggy Wuggy nas dorwie.
Jest tu!
Gdzie jest Huggy Wuggy? Szybko.
<laughs>
Co jest?
Okej.
<laughs> Huggy Wuggy.
Huggy Wuggy, nie zostaw gagi.
<laughs> Hagi wagi.
Co zawiodło Huggy Wuggy?
Huggy Wuggy słaby.
Naprawdę, nie no, że Huggy Wuggy tak zginął.
Huggy Wuggy zawiódł coś. To będzie teraz hiddenem, bo ja mam dużo shot.
Kurde, słabo.
Ja będę zobacz PW.
O, Pawlik. No widziałem, widziałem.
O, Pawlik. Dobra, again, again, again.
Dawajcie znowu tam jeszcze raz.
No, rozwalimy go.
Huggy Wuggy, give us a sign.
Huggy Wuggy, nie ma zgogi.
<laughs>
Ale teraz jest ta, Mami Longlegs, czy jak to tam.
Tak, tak, dobrze mówię.
A to jest kopia moba z Isaaca Daddy Longlegs, TFTF.
Tak.
Kto tam ma Long Legs?
To jest jakiś różowy Huggy Wuggy, czaisz?
Nie, to jest zabawka po prostu, która ma
Różowy Huggy Wuggy, tak w skrócie.
rozciągane te kończyny.
Ej, czemu tutaj jest tak ciemno wcześniej? Bo no posuń się!
Hello, hello, Huggy Wuggy.
A!
Ja się boję Huggy'ego Wuggy'ego. Ty binę wyłączył, co jest? Halo, trip mine.
Ej, chłopaki, bo tu jest strasznie ciemno.
No po to masz ten, latarkę czy coś.
Który was trip mine wyłączył? A kurde, no będzie trudniej na to wskoczyć teraz.
Mały kolarz.
No, jak już się nagle zrobiło ciężko.
Mały.
Mam wrażenie, że to się...
Kurwa mać, skoczyć nie mogę nawet.
Ej, czy to się podwyższyło, czy to ja po prostu już tak jestem szalony?
Upo masz.
No, nie no, ja nie mogę, nie ma czasu, żeby spację w ogóle kliknąć.
Huggy Wuggy.
Skoczyłem na to.
Huggy Wuggy, give us a sign.
<laughs> Tak, i za chwilę cię zaatakuje.
No już jest tu. Słyszałem, jak was slashuję.
No. Nie, no nie mogę, no po prostu upo, upo, upo jest wyprawiane z mojej strony.
Hej, G, please give us a sign.
Hej, Wuggy.
O.
No, nie no!
O, Huggy Wuggy, priwieta.
My całą rundę będziemy tam wskakiwać.
No, naprawdę, tak jakby trzeba skoczyć tak, żeby się nie odbić od sufitu chyba.
No tak.
Priwiet, priwiet, Huggy Wuggy.
No co ty nie powiesz? Ja myślałem, że odbicie od
No to też o
O, S,
sufitu to jest
tym
No
S, S.
myśl.
łatwiejsze.
nie no, przecież ja tak blisko byłem!
Ja nie wiem, jak ja na to wskoczyłem ostatnio. Double jump? Nie wiem, no nie. Nie ma double jump.
Siema, GBN.
No wiem, siema, byłem tam już.
Nie ma dobrego jumpa. Ej, a weź.
Ale gdzie? Ty tu?
No tam gdzie ty.
O. A ty słaby jesteś. Poćwicz.
Co? Ja w ogóle nie chcę skoczyć tam, gdzie ty stoisz.
A ty gdzie ty chcesz wskoczyć?
Ja już pamiętam, gdzie ty stoisz.
Na to patrz, na to gówno tutaj, widzisz?
A.
No. Ja myślę, że to jest lepsze.
A na tą lampę czy na ten?
Do mnie popychasz!
GBN.
Nie popychajcie się, chłopaki.
Jaką lawą.
Na lampę czy na ten tutaj?
No pa, na to tutaj.
Ale tam się nie da chyba, to jest fizycznie.
Ja tu byłem w poprzedniej rundzie.
O ty, cheater pewnie jesteś. Czekaj, ja cię, znaczy, boostę cię, boostę cię, boostę cię.
A no klipa włączyłem, wiesz? No ale boostowanie jest dla słabych.
O, dobra.
Czekaj.
<laughs> Ale będę boostował.
<laughs>
Ty, no clip!
Nie no nie, chłopaki, nie używajcie no clipa.
Nie no.
Ej, wskoczyłem!
Co jest, skoczył?
No, w końcu.
No klipa pewnie użył.
Ta, no na pewno.
A, B.
No dzbany, popchnęliście mnie.
Dobra, dawajcie, chodźcie, Huggy Wuggy.
A, B, L, I, B, I, no nie dobra.
Nie no, weź, weź, nie, serio, Michael, Michael, przestań.
Żarty, żarty.
Dobra. Chodźcie, chodźcie. W ogóle całą rundę się tym zajmujemy, ale da się. To jest...
Ej, bo tutaj jest!
Hagi wagi, hagi wagi!
Ej, hidden, hidden, hidden.
Huggy Wuggy.
Hagi wagi, hagi wagi, pomocy, hagi wagi!
Hagi, hagi.
<laughs>
Gdzie on jest?
To on, uciekam stąd.
Granat, granat, spadnij!
A spoko, to...
Granat w windzie!
Jest tu!
O Jezu, dostałem granatem.
Strzelałem całe ammo.
Gdzie ten Huggy Wuggy?
Ślepiony jestem!
Jest tu gdzieś, jest tu! Dobra, ja na rurze stoję, bo to...
Ja nie wiem, gdzie on jest.
Ja na rurze zostaję.
Róża też jest git. Można na niej tańczyć i w ogóle.
Też tak uważam. Co ty strzelasz mi w rurę? Nic tu nie ma. A jeszcze mam ammo bagi tutaj.
Nachos, pomóż!
O kurde!
Co?
Odleciały. Ej, zabił chłopa na dole.
Bo tutaj samobójstwo popełniają!
No, trzeba uważać, chłopaki. <laughs> Ja wiem, że psycha siada, ale nie weźcie nie ten. Nie róbcie komiksów.
Chyba słowo
Hagi wagi!
Ja na Hagi Wagi to jest
Hagi
Gdzie on jest?
zabił.
wagi, chodź, chodź! Chodź walczyć, chodź.
Boże, gdzie ten Huggy Wuggy jest?
No Hagi Wagi trolujesz.
<laughs> Kto jest w ogóle?
Ej, był tu jest, tam był, tam był.
Pawlik jest chyba. O! Zrzuca nas jakimiś itemami. Haxon Watson. Chodź tutaj lepiej.
Ja żyję.
No mówię, mówię do Huggy Wuggy, o jak coś.
Hagi Wagi ma jeszcze minutę, jest tu!
Właśnie, Huggy Wuggy nie zdąży na czas. Nie no kurwa, Huggy Wuggy, trolujesz.
Musiałem zrobić ewakuację na 2 sekundy.
Gdzie on jest?
Nie wiem, umieram chyba.
Nie wiem i lecę na niego polować, bo po prostu naprawdę.
Jest tutaj!
Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest?
Goni, goni!
Uderzył mnie! Jest tu!
Jest tu!
Dobrze.
O, no i dobra, dzięki za oglądanie i siema.
Ej, ej, dostał granat.